Ciekawe jaki killer. Cześć, dziadek.
Obcy chyba. Tak, bo są jego haki.
Chyba chora jesteś.
Tak, bo są jego haki.
Tak? No już widzę łaźnię, wszystko.
Już łazi tu. Boże, no dopiero przecież człowiek się... Czemu kogoś widzę?
Sedwita, no.
Boże!
My w bibliotece jesteśmy.
Jak się nie spodziewałam!
Z łaźni ci wiesz. Aha.
Nie, nie, wiesz co, był terror, był terror, rozglądałam się, gdzie on jest i nagle był za mną.
Kurwa. Dwight nas wjebał, nienawidzę go.
Ja kogoś widziałam na... Aha, bo on niósł tą chyba rakietkę i dlatego go widziałam?
No co ja mam teraz zrobić? Umrzeć.
U góry gena nie było. Ciekawe, czy tutaj w ogródku jest gen. No, wyjdzie z łaźni.
No w bibliotece robiliśmy i tam było fajnie.
Dobra, spróbuję ten na dworze zacząć, ale jak on mi tu wyjdzie.
No patrz, przyszedł mi tutaj zaś ten Dwight. Ja pierdolę, no już uciekłem do biura.
Nie trafiłam markowych części. Boże, taka szansa, żeby tutaj skrócić gena.
No zajebiście. Już ginę przez niego.
Trzeba go zrobić, żeby go gonił. Już mu się skrzynka skończy. Dobra.
Wszędzie biega tam, że nie trzeba. Za debil.
No chodzi, wieżyczki tak chodzi i rozkłada od samego początku.
Najważniejsze to wieżyczka.
O, dziadkowi się coś stało? A nie, krzyczane pewnie.
Ma się drę w ogóle.
No, dobra.
No już mam dość. Pieprzę ci nie będę leczyć.
Dobra, Adam, cicho. Jestem na ogródku.
Idź stąd.
No pewnie, jeszcze jakieś psiury się będą darły. Kot zesrany pod łóżkiem dalej.
Lepiej.
10 jajek, wiesz?
Ten Dwight tu ciągle biega.
10 jajek.
Wszystkie? Nie.
Wszystkie pękły.
No mówię ci, że no musisz trzymać w lodówce i tyle.
No ale powiedz mi, co to jest w ogóle za zabawa jego? Ja nie rozumiem, po co on to robi.
Ale to nie jest zabawa, to jest taka natura kota.
Natura kota. Pierdolę, to się skończy.
No.
Pozna moją naturę, to <laughs> lepiej, żeby nie...
No z reguły zrzucają wszystko te beboki, nie? No nie wiem, moje się trafiły jakieś epnięte i nie robią.
No dobra, ale ja rozumiem, że jak na przykład sobie rzuca od młodego jakąś piłeczkę i się potem nią bawi, tak?
Jezus.
No ale czasami zrzuca... Dzisiaj mu jeszcze piórnik też zrzucił, żeby wszystko się wysypało.
Nienawidzę tego Dwighta.
A zaś on cię zrobił!
Przyjdę po ciebie. Czekaj, posiedzę sobie, bo nie wiem. A nie, dobra, ja mam na barby, to mnie nie zobaczy jakby co. Mhm, żeby on tylko nie chciał iść tutaj, proszę.
Prawie na skończenie był ten gen w bibliotece.
Co się stało z tą figurką? Kuźwa, słyszę go.
W ogóle ten killer do wyjebania. Nie chcę nawet.
Jezus! No co ja mam zrobić? No powiedz mi.
No nie mógł mnie uderzyć.
No nie. O! Oj, myślałam, że weszło. Czemu?
Idź żenujący.
Jest tam paleta? Jest. <laughs> Like ty ciulu. No co mam zrobić? Powiedz mi, co mam zrobić? Zżygać się idzie już naprawdę.
W ogóle geny w miejscu. Dobra, nie ściągajcie mnie.
Umartwa śmierć. No dobra, Dwight, bo naprawdę. Wziął tego Dwighta. Dobra, może spieprzamy razem, chodź. Musimy gdzieś daleko. Ja mu nie pomogę.
Nie ma, że daleko. Tutaj nie ma takiej...
A tu nie ma przejścia. <laughs>
Może ten gen na zero.
No. Barba. Ten, albo barba, albo leczenie pielęgniarki, więc jesteśmy... <laughs> Leczenie pielęgniarki.
Leczenie pielęgniarki.
Wezwanie. Wezwanie pielęgniarki jest, więc nas widział. Albo może, nie wiem, może ten perk chroni nas obu?
On jeszcze perka może coś ściągnął sam kisna.
Aha. Dlatego był taki chętny ściągać innych.
No tego gonisz.
No, co to jest? Się kręci przy haku non-stop, nie?
Miałem test malutki. Przeciążenie czy tam coś.
Tumberski reported for killing everyone in the game.
No. Boże zaś.
On tutaj z Dwightem idzie?
Nie sam.
Boże, mam nadzieję, że na dole, błagam. Ja! Jezu, ale żeś dostał. Nie wierzę w to.
Boże, no zablokował się, wyjść nie da, za gówno.
Ale ten będziesz już miał ostatni.
Tam jeszcze jakiś Dead Hard jest?
Zużyty właśnie. Paletą dostał w łeb.
Jesteście gdzieś na dole?
Na dole. Mhm.
Zlecę tą dziurą mu pod ryj zaraz. Gonicie jeszcze?
Mhm. Koło bramy będę leżeć.
Nie słyszę w ogóle.
<clears throat>
Nie widzę, nie słyszę terroru, nic.
Patrz, jak się usrał, gnój.
Tutaj koło tej głównej?
Tak.
Czemu nic nie ma w ogóle serca? Kurwa. No ja nie mam jak pomóc, bo... Tego niesie, to jest w ogóle śmiech.
No. To jest lepsze zejść z blatu.
Ja zaś te kwiatki z będzie żarły.
No tak, widzę, że kwiotki.
No bo nie mógł podnieść tamten, nie?
No, na kawku przynajmniej mogę sobie wypić spokojnie.
No.
Jakie on ma perki ten Dwight? Mina to jest chyba albo podsłuch, nie wiem.
No patrz jaki gnój! No patrz!
Szybkie biegany ma.
Przyszedł tu specjalnie. Proszę, wylecz.
Perki ma spoko niby.
Dasz mi zabrała. Czyli widzi. Mhm.
Tu.
Boże, ta muzyka jest chora też.
Tak jeszcze dziadka zobaczę, jakie ma perki. Bo dziadek to ma sprint.
Tak?
Skrzynki widzone, dziadka i oko takie z hakiem w środku.
No to jest chyba widzenie przy haku, jak wisi. Jezus, no naprawdę.
On kończy gena w zasadzie w tym pokoju, co liker z szybą. Czyli w drugim skrzydle w ogóle, w zachodnim, a ty jesteś w wschodnim. To jeszcze jeden gen wam został. W tej bibliotece skończyłaś, tak?
Ja, no i no. Tak, no, na hamca. O, może tu nie przyjdzie, bo tu gen zrobiony. Ciekawe, czy pójdzie po tego. A, jak ja się wydrę zaraz, to dostanę hajny. No, widać killera, więc...
No może być.
Wszędzie te wieżyczki najważniejsze, że Dwight postawił.
<laughs>
Poszedł po niego. Okej.
Tam ciebie oglądam i nie obchodzą. Cyk, cyk, cyk.
No ale co? Leczyć? No to stój. Aha. Ma wyzwanie, więc cię widzi, że się leczysz. No i tyle.
Nie wiesz.
Się boję, że mnie skoczy na łeb zaraz, wiesz. <laughs> No wiedziałam, że go widzi. No, ciekawe, co mam zrobić w tym momencie.
Nie widzi. Na razie.
Co?
Ale nie widzicie. No. Ten tu i ojciec za ścianą. <laughs>
Trafiłam. A wiedziałam, że będzie, dlatego przytrzymałam, nie?
O Boże.
On mnie tu zobaczy, to szczedzne.
No a nie myślisz, że nie?
No. Jak się nie ruszasz, to nie jak się nie ruszasz, to czasem jest lepiej, niż jakbym zaczęła uciekać w tym momencie.
Nie, bo killer kamerą też zdąży za tym, co goni akurat, więc nie skupia się gdzieś tam na bokach czy na czymś.
No.
Pomóc kręcić tamten.
Nie wiem, może gdzieś jest bardziej zaczęty, no ale skąd ja mam to wiedzieć?
Nie, on jest koło ciebie, no to niech idzie.
Nie, naprawdę.
Mam dość was już.
Ja się nie nadaję do kręcenia. Boże, ten ogon to jest strasznie długi. Dwight ma chyba... Dwight nie ma tego w tle? Gracza?
Ma.
No właśnie, bo tak szybko <laughs> pobiegł teraz mówię, what the fuck.
Ma, bo on zhabotować chciał hak, ale nie ten co trzeba, jak nie powieszał. Też tyle miałem paska. A to jeszcze było z jak ty się podłożyłaś, to w ogóle.
Aha, no to super. Dobra, Dwight robi tam gena, a dziadek kuca w miejscu, więc... There's no future for us.
Aga okresu wytrzymałości, a Tumberski jak nigdy spokojny. Chodzi mi o początkową walkę.
Kto tak napisał?
Lucynka.
No tak, ale u ciebie czy u mnie?
U mnie.
Ty byłeś tam spokojny? Też się tam denerwowałeś.
No na tej walce nie, pierwszej w sumie. No to narzekałem, ale żebym miał fajne.
<laughs> Dziadek, ja cię proszę. Aha.
Że ta plaga ma branie tylko i wyłącznie dlatego, żeby się...
Patrz, przyspieszyło go, bo dziadka podniósł i mnie ściągnie, patrz! Jezu, jakie to było dobre.
Że ta plaga ma tylko branie dlatego, że... Chcą patrzeć, jak się męczymy.
No pewnie tak. Nie wierzę w to.
Boże, idealny moment. Ciekawe, co Diogo odpisze na komentarz.
No idź. No, że nie to, że to było proste, a my nie umiemy grać. No i tyle, no co mam powiedzieć więcej.
Z tego palca mojego uciętego, to mięso, co było odczepione,
No, to masz je?
to się przyspawało i się zrosło wszystko.
No.
Jest takie troszkę wybrzuszenie twarde, tak jak mówiłaś, że będzie.
Mhm. Dobrze, że mam jeden token. Boże, no już wygrzebane.
O!
Elo. Nie ma tu jak żyć. Boże, tu nigdzie nie można iść, jest wszystko poblokowane.
Była jedna mapa duża, wielka i było fajnie, a teraz co?
To już byłam.
Odnalazłam sens życia.
Słyszałam go przez chwilę.
Mhm.
Było takie dy i się wyłączyło, musiał wejść w ten.
Było, było. Ściągasz go?
Nie wiem.
<laughs> Może taka być. Zapisz grę, tam była maszyna. Masz ribbony?
Ridbony?
Ribbon. Tuż.
Gdzie on jest? Przepraszam bardzo. Aha, tu na podwórku.
Pod schodami chyba nie. W korytarzu.
Nie. Zabija się?
O, tutaj hak! Zawsze tutaj był, w tym długim obok. Tu. Dziwne.
Elo. Już idzie kurwisko jedno. Mori ma? Nie.
A more jakieś w ogóle. Klejony w Paincie, bebop.
No. <laughs>
<laughs> Boże, jest obrzygana.
Wiem, widzę, geny poblokowane. Dobra, trzeba się wziąć za jakąś robotę.
Ja miski wszystkie do zmywarki. Niech się wybiorą wszystkie ładnie.
Kotków?
Aha.
Jak moje żreją cały czas, to co, jak ja mam to? Ja im ręcznie myję.
Ale co teraz je? Trudno, wytrzymałem chwilę.
No ale mój ma jedzenia pełno, no to...
No akurat były puste miski też, mówię, dobra. Trudno. Trzymacie godzinę bez picia.
Aha, to też zablokowane.
Po co ona mi tu idzie? Chora jest jakaś.
Aha, dotknęłam gena obrzyganego, super. Ale... Aha, bo jak się gena robi, to postępuje też. No, Jezu, się zżygam normalnie.
Wszystkie obrzygane są geny. Sensu to jest.
No nawet nie... Aha, dobra, spoko. Strzykać się chce. Aha, jeszcze się blokują geny.
Niepewnie. Co jest w ogóle leczenie w tym meczu, jak leczyła się fontannami?
No fontannami, nie fontannami, ale wiesz, nie uderzyła mnie, tylko przez to, że chora, to zakaz leczenia i umarłam, nie?
Mhm.
Że to się
Za szybko w ogóle się robi ten efekt. Obrzyga raz i już zaraz jesteś obrzyganą, co to ma być.
Kto mi ją tutaj przyprowadził?
No to ona się biega cały czas, nie?
No. Może mam dość. Strasznie szybko paletę rozwala.
O Boże, no przybiegła mi tu.
Kto? Na mnie goni.
Ona ciebie goni, okej, to dobrze.
No.
Bo goniło ją i ona tutaj przyszła.
Jezu, teleporty, I love it. Czasem te teleporty naprawdę się przydadzą, wiesz? Ale już nie dobiegnę do palety.
Wiem.
Dostała ryj i dostała w ryj. Uwielbiam.
Nie. Mhm.
Nie, myślałam, że mnie zostawiła. Czy ja tutaj mam jakąś szansę przetrwania? Czy tu jest jakaś paleta? Jest. Pytanie, od której jest...
Nikt się nie leczy specjalnie, żeby nie mogła krwi wziąć.
Dobrze, tylko że już mam czarno-biały ekran, wiesz?
Ona cały czas jest za mną.
Może... Nie wiem, ja jeszcze tak głośno kaszlę, to ciężko, żeby mnie usłyszała.
Jezus, zablokowałam się. O Boże, no. To tu... Nie, już jak mam tak szaro, to ja niestety nie, w ogóle nie widzę nic. Nie, nie, kochani, nie wejdzie.
Tyłem z każdej strony w dodatku.
Tak, właśnie, do każdego była tyłem. <laughs>
Śmiech.
O Boże, dwie latarki.
No to...
Wzięła krew.
No to dlaczego?
No ma swoje, wtedy też se stała i se wzięła, no to co.
No Boże, ale niech zdupia.
Jezu, patrz. Kate u góry tam chciała dostać.
Ona za mną. Dupa.
Ona jest... Ona poszła dołem chyba do was do góry.
Mogłabyś ściągnąć się któraś.
Idzie Kate. Kate też jest ranna, nie? Wszyscy jesteśmy.
No wiesz.
Dobra, trzeba jakiegoś robić gena, bo to nie ma sensu. Tylko że ona mi zaś tutaj przyjdzie. No, ona już idzie.
Ja w małym.
Ona mnie dopadnie już. Aha, bo ona ma... Dobra. Ona ma krew.
DS?
No, jak się weźmie za Kate, to nie zdążę już. Tylko nie mam gdzie uciec też tym nie za bardzo. No.
Co tak daleko niesie?
No bo dla mnie to musi mieć, nie? Dziękuję, ale nie wiem, co robimy dalej.
No lepiej jakby się wyleczyła z... Aha.
Kuźwa, no ani Dead Hard mi... Nie, spoko.
Fontanny w sensie.
Przyszła tutaj, ja nie wiem, ja jej nie słyszałam, że ona tutaj jest.
Dobra. Ja muszę iść.
Nie słyszałam jej. Skończył mi się ten DS już. Ja muszę się... Sakra.
No też bokiem.
No a jak inaczej, no Boże. Oni się ustawiali idealnie, jak latarek nie było. Wtedy każdy stał do ciebie przodem po prostu, centralnie. <clears throat>
No to zaraz po mnie przyjdzie i też umrę.
Zawsze. I zawsze. No. Nie, no przecież ty nie masz jeszcze ani jednego, nie?
Co ona zrobiła?
Która? Trzeba to oglądać. Znowu się znęcają. Od dłuższego czasu jestem tak sponiewierana w tej grze pierwsza.
No.
<laughs> Nie? Hak za hakiem, bo co mnie zdejmą, to już killer jest. Zamiast za kimś, to zaś za mną i zaś leżę, i zaś umieram.
Alex poszedł do młodego. Pokryją mu nawet nie wiem kiedy.
No a gdzie byś chciał?
Musiał tak przejść przez szparę w drzwiach. A co ten on robi? Ziewa?
Żygę.
Aha. <laughs> Bo u mnie nie wylatywało mu z buzi. Ja mówię, co on ziewa, jak tego gena robi? No a adrenalina teraz co? Wyleczy cię z tego?
Nie, bo jeszcze jeden gen.
Wygląda to... No ale no nie mówię, że teraz. Nie rób.
Czemu? Raczej nie ściągnę.
Aha, no tak, bo ty nawet... No dobra. Tylko że jak ona sobie tą krew weźmie, to ci wyjdzie na to samo.
Ale mogę jeszcze jednego hita wziąć. A tak to nawet nie jest powiedziane, że ją ściągnę. Jak jestem w sumie na raz.
Wiesz co, mi się wydaje, że jej czasem nie słychać, bo jak ona wtedy do mnie przyszła, to jej nie słyszałam. Chyba że mi te dźwięki coś nie działają, albo co.
No zobrzygana, Boże.
Jest.
A jest jeszcze tym jestem. Czy nada?
Obsesja. O, wzięła? Wzięła.
Tak.
O, super.
Teraz ten gen się obstegosował. O Jezu.
Ale widzisz, Feng też wie, bo chodzi, a nie biega, wiesz? No, ale teraz już goni ją. A Kate robi przy tym małym domku tego gena, więc nie wiem, może przejdziesz do niej. To jest na lewo, nie? A ja, bo ty tutaj jesteś.
Tak. No ja wiem, gdzie to jest tam, ale nie chcę biec.
Mhm. No, to cały czas prosto. No, do... <clears throat> Fęguszka ma fioletową latarkę. Telefon ma. Sprint, palety widziane i adrenalinka.
Że ona zajęta gonieniem.
Dostała z krwi, ale telefon ją obronił. Super. Bardzo dobrze. Dobrze to poszło jej. Zaraz skończycie, ona ma adrenalinę. Jezu, dajcie jej szansę, żeby ona przeżyła.
Tylko że ona ma pasek.
Aha, czyli... A, dobra. Ale przyspieszyła ją trochę, nie?
Bo ja jestem ranny i tak.
Zrzuć tą paletę. Kurde, mogłaś zrzucić. Co mówisz?
O Boże. Że jestem ranny i tak, bo jestem w chorobie.
No właśnie.
Więc uleczyła mnie adrenalina po to, żebym był ranny za 5 sekund.
Aha, to nie wyleczyła choroby.
Co żenada.
No to powinno wyleczyć, no bo potem zaraz ci choroba postępuje, nie?
No tak. I to jeszcze jak szybko mi postępowała, bo chyba byłem na sprincie 150 punktów.
Mhm.
Pewnie tak. Wiesz, rzadko się słyszy, dawno z tą adrenaliną nie grało i takie sytuacje są, że ja nie mam pojęcia, co się dzieje.
Jak widać nic.
<clears throat> Dobra, Kate przygotowuje bramę, no ale to spokojnie.
Ona ma krew.
Fęguszka tutaj jest. Te zielone uszki, te różowe nasze lepsze, wiesz?
Tak.
Nie? Zdecydowanie. Jezu, myślałam, że sobie drugi wbiłeś w klubie.
No to muszę naokoło. Nie klikaj, dziecko.
Szła do Kate, ale poszła, dobra.
Muszę się wyleczyć, bo nie dobiegnę do tej bramy.
Koło małego otwiera Kate chyba. No ale ona widzi, z której fontanny się, w której się uleczyłeś dokładnie?
Dlaczego ona nie widzi?
O nie, fęguszka.
O Boże.
Ona ma dalej tą krew. Ona weźmie twoją zaraz zaś. Ja pierdolę.
Się nie kończy.
Police. Klamkę masz w tym, tak? Ma on pistolet w tej nodze prawej, czy nie? Chyba nie.
O, ja nie wiem.
Ale Leon chyba ma, nie?
Aha.
<laughs> Uważaj.
To lepiej.
No, musicie biec do tej bramy koło małego.
Nic.
O, to jest piwnica. Dobra, dwie bramy macie przygotowane.
Nie, żaden nie wiem, gdzie jest, więc.
Jak wyjdziecie z piwnicy... Aha, no otworzyłam tą bramę.
Patrz, jaka szmata.
Ona ma krew. Kurwa mać. Pizda.
Muszę od piwnicy odbiec, chciałem powiedzieć.
Jest fęguszka, jest Kate. Ona się, wiesz co, nie powinna cię zostawić, moim zdaniem. Bo mogłaby się jej ta krew skończyć, no bez przesady.
No ale ta krew i...
Ile to trwa już? Ale ile to trwa już?
Jak buba normalnie piłą, pożyga i wszyscy ranni.
No dobra, ale ona powiesiła, złapała fęguszkę, powiesiła ją, wzięła... Ona zaś wzięła tą krew.
Boże, ja nawet nie wiem, gdzie ja mam biec.
Prosto! Nie, na lewo, na lewo, na lewo. Kurwa mać. Nienawidzę takiego czegoś. Poszła.
Z opóźnieniem oczywiście mnie wyleczyło, ale...
Ale siedź cicho może.
No sprawdzę.
Kurwa. Nie, wydaje mi się, że sprawdzi jedną i po prostu wie, że musi iść. One są przy bramie. Kurwa, gdzie ty jesteś? No. Ona chyba poszła do tej innej bramy.
Idzie tu.
Idzie i ona ma krew, więc spieprzajcie lepiej. Ja ta zaś pokazuje, że tyłem umie łazić w kółko.
Ja się czaska już cały czas.
Spieprzajcie.
O, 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 ładnie. Długo poszło, no.
<laughs>
Teraz fęguszka, o. <laughs> Dobra, Boże, w końcu jakiś mecz.
Długo osiągnięcie, twardziel.
Masz za bieganie tyłem. <laughs> Boże, ile ja mam punktów, jaka żenada, ja kończę mecz ostatnio 9, mam tysięcy 7.